Twój marketing powinien być jak drużyna piłkarska. Tymczasem każdy kanał, każde źródło ruchu chce być snajperem i strzelać bramki. Jak weźmiesz pod uwagę to, co raportują twoje Google Ads i Meta Ads, to okazuje się, że Google raportuje 200 konwersji, Meta raportuje 200 konwersji, a na koniec twój system wewnętrzny, weźmy na to Magento, pokazuje 100 konwersji. Jeżeli dołączysz do tego inne źródła ruchu, które masz w swoim marketingu, TikTok, Instagram, LinkedIn i tak dalej, to okaże się, że wszyscy kłamią. Skąd wiedzieć, kto ma rację? Jak właściwie przypisać przychody do twoich źródeł ruchu, żeby policzyć wartościowy zwrot z inwestycji, wartościowy ROAS? Na to pytanie odpowiada atrybucja konwersji. W tym odcinku rozprawię się z tym tematem i opowiem, w jaki sposób podchodzimy do modelowania atrybucji konwersji z wykorzystaniem naszego modelu danych. W szczególności z tego odcinka dowiesz się, co wpływa na atrybucję konwersji, czym w ogóle jest ta atrybucja konwersji, jak działają różne narzędzia pod tym względem, jak stworzyć własny model atrybucji. Ja jestem Mariusz Michalczuk, a to jest kanał o biznesowym wykorzystaniu danych online. Na początek trochę podstaw, trochę kontekstu. One są turbo potrzebne do tego, żeby zrozumieć złożoność tematu, jakim jest modelowanie atrybucji konwersji. Jeżeli chcesz przeskoczyć od razu do technicznego wyjaśnienia, to zachęcam do skorzystania z opisu pod filmem, jest spis treści lub z nawigacji w tym filmie. Co do zasady, jeżeli chodzi o atrybucję, no to definicja atrybucji samej w sobie mówi, że to jest przypisywanie komuś lub czemuś pewnych cech. I to, czemu możemy przypisać coś, no to to czemu, no to może być po pierwsze reklama. Na przykład wchodzimy na Onet i tutaj widzimy dwie reklamy. Reklamę pierwsze dwie, które się rzucają w oczy, czyli Media Expert i Ochnik. Możemy przypisać konwersję czy coś, o czym zaraz będziemy mówili, naszej promocji wewnętrznej, czyli reklamie wewnętrznej, czyli już jak wejdziemy na ten Media Expert, to okazuje się w głównej przestrzeni, na stronie głównej promowane są różne produkty. W końcu możemy przypisać listingowi w szczególności zakup danego produktu i na przykład taki produkt jak smartfon Motorola Edge 60 możemy zobaczyć po pierwsze na listingu wszystkich produktów Motorola, czyli to jest jedno miejsce. Drugi to jest listing wszystkich smartfonów, gdzie będą nie tylko Motorola, ale też inne smartfony. A w końcu jak szukamy konkretnego modelu, to możemy chcieć zajrzeć, skorzystać z wyników wyszukiwania i tam również będą, jak wpiszemy Motorola telefon, będą również telefony Motorola. Czyli to jest czemu możemy przypisać. I teraz co możemy przypisać w marketingu online? Przede wszystkim może to być przychód i o to toczy się głównie gra, może to być wizyta i może to być akcja. I z tego też się biorą różne poziomy w analityce internetowej, czyli jest poziom użytkownika, poziom sesji i poziom zdarzenia, czy też konwersji. I ta atrybucja, o której my tutaj mówimy i o której zacząłem ten odcinek, to jest po prostu atrybucja konwersji, najbardziej powszechna i znana pod tym, że reklamie, na którą był nastawiony użytkownik, przypisujemy przychód, czy też transakcję, czy ogólnie mówiąc konwersję, do tego, żeby policzyć zwrot z tej reklamy, no bo w marketingu chodzi o to, żeby efektywnie wydawać pieniądze. I teraz, jeżeli już wiemy, że chodzi tu o atrybucję konwersji, to też musimy być świadomi, że w rzeczywistości mamy trzy rodzaje atrybucji konwersji. Pierwsze to jest atrybucja konwersji offline to online albo online to offline. Taką atrybucję mierzy tak zwany efekt ROPO, w którym na przykład jadąc autostradą widzimy billboard, reklamę jakiegoś samochodu, później siadamy do komputera, sprawdzamy ten model auta, umawiamy się na jazdę testową i być może w konsekwencji kupujemy to auto. I taki efekt ROPO i generalnie atrybucje offline to online albo online to offline mierzą takie modele modelujące marketing mix. Tam już wchodzi ekonometria, statystyka. Zachęcam Cię do subskrypcji kanału, bo na pewno w niedługim czasie pojawi się odcinek na ten temat. Drugi rodzaj atrybucji konwersji, o której mamy do czynienia w naszym świecie, w naszym życiu biznesowym, to jest atrybucja pomiędzy różnymi urządzeniami, czyli na przykład jedziemy komunikacją miejską, oglądamy jakiś produkt w naszym smartfonie, później wracamy do domu, siadamy do komputera, albo dojeżdżamy do pracy, siadamy do komputera, researchujemy dalej ten produkt i go kupujemy. I tu kluczowe w tym rodzaju atrybucji jest rozpoznanie użytkownika między różnymi urządzeniami i tu dzisiaj technologia już sobie nieźle nawet z tym radzi. I trzeci rodzaj atrybucji konwersji, z którym mamy do czynienia, to jest ten najbardziej powszechny, gdzie mamy jedno urządzenie i wiele kanałów, czyli użytkownik kilka razy z tego samego urządzenia odwiedza naszą witrynę, zanim dokona zakupu. I to ile razy będzie oglądał, to będzie zależało od tak zwanego procesu zakupowego. Jak długo on potrzebuje podejmować decyzję od pierwszej wizyty do zakupu, albo ile razy potrzebuje odwiedzić nasz serwis do tego, zanim ten zakup dokona. No i teraz jest tak, że im jest bardziej skomplikowany produkt, można powiedzieć, że w uproszczeniu im jest większa wartość, którą trzeba za niego zapłacić, tym ten proces będzie dłuższy. Dla porównania inaczej kupuje się wycieczkę zagraniczną, wiele razy trzeba odwiedzić, dużo wcześniej trzeba zacząć procent versus to, jak robi się zakupy spożywcze w online. Także o tym musimy pamiętać. I teraz, jeżeli już wiemy, że mamy te trzy rodzaje konwersji, my będziemy się zajmowali tymi dwoma rodzajami, czyli między różnymi urządzeniami, ale tak de facto chodzi o to, żeby rozpoznawać, jak na końcu te przychody, które generuje nasz użytkownik, rozkładają się pomiędzy źródła, które go sprowadziły do naszego serwisu i nieważne, czy to będzie na jednym, czy na wielu urządzeniach. I teraz, zanim przejdziemy do modelowania atrybucji, to jeszcze, żebyśmy byli świadomi, że Tak naprawdę mówimy o kilku parametrach konwersji, które w tej atrybucji i w urządzeniach, w raportach, z których bierzemy raporty już dane dzisiaj, zwłaszcza platform reklamowych, które wpływają na to, co to znaczy, że przypisujemy jakiś przychód, jakąś konwersję do konkretnego kanału, do konkretnego źródła. Pierwsze to są tak naprawdę ekspozycja na reklamę. Jak dane narzędzie raportuje, czy ktoś kliknął w reklamę, wtedy mówimy o konwersji post-click, czy ktoś zobaczył reklamę, czyli mówimy o konwersji post-view, a nawet czasami jest czy to zobaczenie było, nazwijmy, prawdziwe, mówimy o tak zwanym engaged view. Czyli mamy te trzy parametry, które są jakby różnie traktowane przez platformy reklamowe. Drugim parametrem jest okno konwersji, to znaczy ile czasu minęło, kiedy ktoś miał ekspozycję na reklamę versus skonwertował. Czyli tu są różne okna konwersji. Dla przykładu może być 7-dniowe okno konwersji w przypadku zobaczenia danej reklamy, czyli konwersja jest przypisywana, jeżeli dojdzie do niej w ciągu 7 dni od zobaczenia reklamy, albo może być na przykład, nie wiem, jednodniowa w przypadku kliknięcia na jakąś reklamę. I teraz poszczególne narzędzia będą to rozpatrywały w różny sposób. Google Analytics, które jest takim narzędziem łączącym cały marketing, no to będzie rozpoznawał konwersję, jeżeli zdefiniujemy tą konwersję albo wdrożymy kod śledzący e-commerce, gdzie będziemy wiedzieli, jakie są przychody z danego złożenia zamówienia. I teraz źródła ruchu Analytics będzie rozpoznawał po pierwsze na podstawie UTM-ów, parametrów, których my w linkach nadajemy jakieś źródło, medium, kampania i inne parametry, które są dostępne w Analyticsie. A po drugie będzie brał pod uwagę parametry z platform reklamowych, czyli jeżeli ktoś ląduje z Facebooka reklamy, no to tam będzie parametr FBC Lead, jeżeli ktoś ląduje z adsowej reklamy, to tam będzie GC Lead. Inne platformy będą miały po prostu swoje parametry, na tej podstawie Google Analytics będzie rozpoznawał, jakie to jest źródło ruchu. I to jest jakby takie jedno narzędzie, które rzeczywiście rozpoznaje, co ten ruch robi i czy konwertuje. Natomiast jeżeli myślimy o narzędziach i raportowaniu agencji mediowych, agencji marketingowych czy waszych dedykowanych działów poświęconych marketingowi, no to one raportują wyniki waszych kampanii z paneli poszczególnych tych platform reklamowych. I te platformy reklamowe będą widziały wyniki poszczególnych kampanii na bazie pikseli śledzących, pikseli trakujących. Piksel śledzący, także piksel wyświetleń, tu widzicie definicję, to jest technika umożliwiająca często niezauważalny sposób na poinformowanie właściciela danej zawartości, że została ona odwiedzona przez poszczególną osobę. Mówiąc w prosty sposób, chodzi o to, że na przykład Meta Ads wiedzą, że dany użytkownik, który miał ekspozycję na reklamę, nieważne czy jest post-click, post-view i tak dalej, Dzięki wdrożeniu tego piksela śledzącego na stronie reklamodawcy, właściciela e-commerce'u, który się reklamuje na Facebooku, jeżeli ten sygnał pójdzie, że ktoś zakupił, to Facebook jest w stanie sobie połączyć ekspozycję na reklamę i późniejszy zakup. I teraz każda platforma będzie miała jakiś charakterystyczny swoją nazwę, chociaż zazwyczaj to się nazywa piksel śledzący. W szczególności adsy będą miały, to się nazywa kąt konwersji, w Meta Adsach to się rzeczywiście piksel nazywa, w LinkedInie też będzie piksel. I teraz w zależności co weźmiecie TikTok, tam też prawdopodobnie będzie piksel. I w jaki sposób wdraża się taki piksel? No dzisiaj najczęściej jest to za pomocą Google Tag Managera, czyli mamy osadzonego Google Tag Managera, w którym konfigurujemy, wklejamy ID danego swojego piksela i mówimy, kiedy on ma być odpalany. Kiedyś to było po prostu wprost się wklejało w kodzie źródłowym strony, na przykład na stronie podziękowania za transakcję i wtedy były przekazywane te wszystkie informacje do platformy reklamowej. Czyli biorąc to wszystko, czyli parametry, biorąc to, w jaki sposób platforma reklamowa widzi tą konwersję, schemat jest następujący. Następuje ekspozycja na reklamę, w zależności od czy to jest post-click, czy to jest post-view. Dalej ktoś wchodzi na stronę, może po kliknięciu, oczywiście po kliknięciu na daną reklamę, jeżeli widział, to może wejść w innym terminie. Następuje dokonanie konwersji. Parametry konwersji są za poszczególnymi pikselami, za dokumentacją, czyli na przykład tam mogą być przekazane przychody. No i teraz w zależności od tego, jakie ma model atrybucji dane narzędzie, no to tak będzie przypisana konwersja do danej reklamy, czyli biorąc pod uwagę rodzaj ekspozycji i biorąc pod uwagę jakby okno konwersji, jak długo po ekspozycji na tę reklamę system przypisuje. No i tu jest właśnie ten najtrudniejszy element, czyli biorąc pod uwagę skomplikowanie tego wszystkiego, tych parametrów, charakterystyk konwersji, rodzajów i tak dalej. Teraz na końcu dochodzi do tego modelowania atrybucji, czyli co zrobić, żeby właściwie przypisać ten ostateczny przychód na źródła, które tego użytkownika przychodziły. Jak widzisz, to jest bardzo dużo zmiennych i najczęściej osoba odpowiedzialna za dany rodzaj kanału albo agencja marketingowa, która ci tę kampanię prowadzi, no to jakby te strony biorą raporty jakby z tych poszczególnych platform mediowych i patrząc tylko na swoje narzędzia i jakby nie widzą, co się dzieje jakby poza tym. I wiadomo, że Meta będzie chciała pokazać jak najwięcej swojej zasługi, Google będzie chciała pokazać jak najwięcej swojej zasługi. Każdy kanał, każda platforma, gdzie się reklamujemy i wydajemy pieniądze, będzie chciała jak najlepiej uzasadnić to, że wydawanie pieniędzy rzeczywiście jest wartościowe. I tu przy okazji polecam Ci odcinek na naszym kanale zatytułowany 5 błędów agencji marketingowych w raportowaniu kampanii marketingowych, gdzie trochę się rozprawiam właśnie z tematem, dlaczego to raportowanie zazwyczaj najczęściej nieświadomie ono jest przez agencję czy osobę odpowiedzialną za jakiś konkretny kanał jest niewłaściwy. Bo ty jako osoba biznesowa, menedżer, odpowiadasz tak naprawdę za cały e-marketing i dostajesz kilka raportów. No i zadajesz sobie pytanie, jak ten raport pokazuje 200, ten pokazuje 200, ten 200, ten 200, czyli na koniec jakbyś sumowała wszystkie wyniki wszystkich kampanii z tych poszczególnych dedykowanych raportów, to się okazuje, że sprzedaży masz 5 razy tyle niż powinnaś mieć. I teraz zadaniem twoim w stworzeniu modelu atrybucji jest to, żeby rozłożyć przychody od jednego użytkownika na poszczególne media, które tego użytkownika przyprowadziły. Jak masz dużo użytkowników, to oczywiście to będzie tym bardziej skomplikowane, bo to trzeba zrobić w sposób modelowy, bo każdy z nich będzie miał swoją ścieżkę. Nie da się powiedzieć, że zazwyczaj to będą 4 media, 4 różne kanały, które sprowadzają tego użytkownika i zawsze po wejściu z tych 4 kanałów on zawsze konwertuje. To wszystko jest potrzebne do tego, żeby właściwie policzyć ROI, zwrot z inwestycji, no bo dokładnie wiesz, jakie są koszty twojej kampanii, natomiast nie wiesz, jaki przychód, które te koszty wygenerowały, powinieneś przypisać do poszczególnych tych źródeł na bazie jakby tej skomplikowanej sytuacji. ROI to jest jedna metryka, ale dużo bardziej popularna, widzę w marketingu online, jest metryka ROAS, Return on Ad Spend, z których w mojej obserwacji tak samo powinieneś, powinnaś mieć właściwy sposób przypisać przychody do poszczególnych źródeł ruchu, żeby realnie ją policzyć. No i teraz każde narzędzie, które raportuje, dostajesz raport z danej platformy, będzie miało swoje modele atrybucji. To jakby nie ma co się kłócić z tym. Każde narzędzie tą atrybucję ma spisaną, najczęściej to jest na stronie pomocy. Ja tutaj jakby nie rozprawiam się z poszczególnymi kanałami, zachęcam do tego, żebyś sprawdził, jak to na stronach pomocy wygląda. Jeżeli chodzi o atrybucję konwersji w narzędziach Google, to tutaj przygotowaliśmy konkretny poradnik. On będzie podlinkowany, film, który omawia ten poradnik, w którym jest opisane rzeczywiście, jak adsy, jak Google podchodzi, co to znaczy data driven. Teraz powinieneś widzieć na ekranie, jak ten poradnik wygląda. Natomiast twoim zadaniem będzie tak naprawdę stworzenie własnego modelu, bo jak myślisz sobie o tych modelach takich bardziej skomplikowanych, nie takich tak zwanych position based, że mówisz na przykład pierwszej ekspozycji na reklamę, nieważne co nastąpiło później, przypisujesz 100% przychodu, one nie do końca są dobre, aczkolwiek w niektórych przypadkach rzeczywiście mogą działać. Największym wyzwaniem tych wszystkich platform reklamowych jest to, że to są czarne skrzynki, bo na przykład wykorzystujesz model data driven, który z założenia powinien być najlepszy, bo bazuje na danych od twoich użytkowników, natomiast na spotkaniu pada pytanie od zarządu czy od przełożonego, co to znaczy ten data driven, w jaki sposób on przypisuje tę konwersję. No i tak naprawdę wtedy jest ogromna niewiadoma i dlatego właśnie jest warto mieć własny model, nie krytykować tych takich position-based modeli, natomiast mieć pełną kontrolę tego, jak ta konwersja jest przypisywana. I co jest bardzo ważne, nie ma czegoś takiego jak one size fits all. To znaczy nie możemy wziąć jednego modelu atrybucji, powiedzieć, zrobiliśmy model atrybucji, od teraz zawsze z niego korzystamy, bo tak naprawdę różne etapy w firmie, różne nawet produkty czy kampanie, one będą potrzebowały różnych modeli. I dla przykładu, jeżeli wprowadzasz nowy produkt na rynek, no to o którym nikt nie słyszał, to tutaj będzie bardziej wartościowy właśnie ten model position based, jakby pierwszej ekspozycji na reklamę. Jeżeli jesteś sklepem już takim, nazwijmy to, z mocną pozycją rynkową, no to turbo ważne jest, żeby mieć model, który koniecznie wyklucza ruch brandowy, no bo ruch brandowy będzie mocno podwyższał, zwłaszcza kanał, w którym ten brand jest reklamowany, będzie podwyższał efektywność tego kanału. Co do zasady, w tym poradniku tutaj mamy sekcję w ogóle, jak stworzyć swój własny model, czyli przykład modelu, tu powinien widzieć teraz na ekranie, jakie kolejne kroki trzeba wykonać i co zrobić, żeby taki własny model u siebie stworzyć. To, jak to jest tutaj opisane, no to my wykorzystujemy u klientów jakby gotowy model danych, który w ogóle odwołuje cię do odcinka, w którym mówiliśmy o tym modelu danych. I do tego, żeby zrobić taki własny model, no nie da się tego zrobić w interfejsie analitycznym żadnego narzędzia. Trzeba skorzystać z danych granularnych, a te dane granularne zapewnia BigQuery. Wyzwanie ogromne z BigQuery, które jest, no to jest to, że potrzeba kompetencji SQL-owych, nawet jeżeli wykorzystamy do tego czata GPT czy innego LLM-a, żeby pomógł nam napisać SQL-a, to się okazuje, że na początku widzimy turbo surowe dane, które tak naprawdę powinny wyglądać w ten sposób, tak jak widzisz je teraz na ekranie, czy powinieneś mieć rozpisane poszczególne ścieżki konwersji i dopiero potem na podstawie tych ścieżek konwersji możemy ustawić konkretne reguły tego, kiedy, co, w jaki sposób jest przypisywane. I teraz powinien widzieć na ekranie taki ostateczny raport, który porównuje między sobą jakieś konkretne modele atrybucji. Tu jest akurat first click linear i last non-direct. Czyli to normalnie poradnik plus SQL plus BigQuery to w ten sposób powinieneś mieć taki efekt. Natomiast my u naszych klientów i to, co opowiadałem w odcinku o modelu danych, do którego cię odwoływałem, przypominam, opis jest w odcinku, mamy jakby gotowy, nałożoną logikę na dane adsowe, dane z innych platform reklamowych plus dane takie clickstream tego, jak użytkownicy się poruszają w naszym serwisie. W tej logice technicznej, dla przypomnienia, bo wszystko jest w tym odcinku, bierzemy, żeby rozpoznać właściwie źródło ruchu, bierzemy parametry UTM, bierzemy parametry reklamowe platform reklamowych. I co jest ważne i co w ogóle się okazało po wypracowaniu tego modelu, że panel Analyticsa GA4 często niepoprawnie przypisuje. To teraz widzisz na ekranie, że rozpisanie takie na własny sposób, czy na własne reguły poszczególnych źródeł ruchu, okazuje się, że zabieramy 33% z Directa i na przykład 10% przypisujemy więcej Google Adsom. To jest efekt tego, że rzeczywiście jakby na nowo przeliczyliśmy te dane. Z takiej logiki technicznej w tym modelu danych, dla przypomnienia tylko, że bierzemy jeszcze inaczej, identyfikujemy użytkownika, czyli rozwiązujemy ten drugi rodzaj atrybucji pomiędzy różnymi urządzeniami. No i przede wszystkim standaryzujemy źródła ruchu, bo jak popatrzysz na spis wszystkich źródeł ruchu, które dostępne są w interfejsie GA4, to okazuje się, że z trzech podstawowych Source, Medium, Campaign okazuje się, że jest kilkanaście jakichś kombinacji właśnie w obliczu tego skomplikowania w interfejsie. Co więcej, my jeszcze w tym swoim modelu rozpoznajemy fraudy, czyli że jest jakiś ruch fraudowy, no to wykluczamy go w ogóle z naszej atrybucji, no bo takie wyklikiwanie przez boty reklam rzeczywiście no nie powinno wpływać na efekt naszej kampanii. Dodatkowo logika biznesowa w naszym modelu jest wzięta pod uwagę, czyli bierzemy te rodzaje ekspozycji, to wszystko albo z defaultowych przez nas przygotowanych, albo ty możesz jakby nałożyć swoje warunki. To jest trochę odpowiedź na to pytanie, że twój zarząd pyta ci, a dlaczego tak, a nie inaczej? No to wtedy jest pole do dyskusji, jeżeli inaczej, to my możemy szybko te warunki na ten model danych nanieść. No i ostatecznie możemy porównać i pokazać, jak poszczególne modele się spisują. Także ten własny model atrybucji możesz znowu zrobić, biorąc pod uwagę ten poradnik, jak my do tego podchodzimy, plus BigQuery lub skorzystać z naszego modelu danych. Natomiast to, co ci ostatecznie to da, to po pierwsze będziesz miała realne raportowanie metryk takich mediowych, które są związane z podejmowaniem decyzji, czy w dany kanał wchodzimy, czy nie, czyli takie ROI, ROAS. I co jest ważne, jakby raportowanie będzie przyjęte, przypisywanie przychodów zgodnie z waszymi biznesowymi potrzebami, a nie jest tak, że będzie z góry coś nałożone na bazie czarnych skrzynek, które do końca nikt nie wie, co w nich siedzi. I tak naprawdę dlaczego jakiś kanał ma zasługę w tym marketingu, a inny nie. Drugi punkt, dla którego warto stworzyć własny model atrybucji, to jest łatwość możliwości zmieniania tych parametrów, o których mówiłem. Czy to jest post-click, czy to jest post-view, czy jakie jest okno konwersji, jaki jest sposób rozdystrybuowania tych parametrów, czy to jest liczone na podstawie danych, na przykład wartości łańcuchu Markowa jest wyliczone, czy to jest na poziomie position based, to wszystko w takim własnym customowym modelu możesz zrobić. Możesz łatwo zmienić te parametry. Dzięki temu, że masz łatwość zmieniania parametrów, to kiedy Powiesz, wykorzystaliśmy tu model taki, taki i zgodnie z nim współczynnik zwrotu z inwestycji jest równy tyle i tyle, to jeżeli padnie pytanie, a co to znaczy, jakie są założenia, no to wszyscy, jeżeli podane zostaną te założenia, to wszyscy wiedzą, że mówisz w zrozumiały sposób i nie ma czegoś takiego, że to jest jedna ogromna czarna skrzynka. No i tak naprawdę zawsze jakby driverem do tego ustawiania tych parametrów jest biznes, a nie jakieś z góry narzucone warunki. I co ważne, akurat w przypadku modelu tego naszego, no to to jest możliwe w ciągu tygodnia od czasu jego wdrożenia. Tak, żeby jeszcze powiedzieć, przypomnieć, czym ten model danych jest, to jeszcze chciałem przypomnieć, że co do zasady on naprawia ruch, który spływa z Analyticsa, atrybuuje właściwie, normalizuje źródła, agreguje do jednego źródła prawdy, dokłada nie tylko clickstream, ale platformy reklamowe, optymalizuje, daje niższy koszt później odpytywania tych danych z wykorzystaniem BigQuery, nawet do 300 razy niższy koszt. To znowu odwołuję cię do odcinka, link w opisie, gdzie mówię o szczegółach. Monitoruje i alarmuje, to znaczy jest w stanie w razie kiedy coś się dzieje wysłać wiadomość do ciebie, że zaszła niepokojąca rzecz i podaje jakieś potencjalne hipotezy. No i tak naprawdę daje możliwość doklejania do tego, jak my to nazywamy, data produktów z konkretnymi analizami, czy to mediowymi, czy to optymalizacyjnymi serwis. No a wszystko, tak jak mówię, jeszcze raz odwołuję cię do odcinka. Podsumowując troszeczkę. Własny model atrybucji rozwiązuje ten ogromny problem nawet nie wartościowego przypisania źródła ruchu, czy właściwego policzenia zwrotu z inwestycji źródeł ruchu, ale jest o wiele większy problem, który widzę w biznesach, to jest niezrozumienie tego, co jest raportowane. No bo tak jak mówię, każdy ma jakąś część prawdy, a tak naprawdę ta prawda powinna wypływać od naszych potrzeb biznesowych, bo platformy reklamowe zawsze będą pokazywały swoją prawdę, no i to jest jakaś prawda, no to można z nią dyskutować lub nie, a tak naprawdę ta dyskusja powinna wynikać z tego, co płynie z naszego biznesu. I teraz możesz stworzyć sam ten model atrybucji, biorąc pod uwagę ten poradnik, który pokazywałem, plus korzystając z BigQuery, a możesz skorzystać z naszego modelu atrybucji, do tego oczywiście zachęcam. Co ważne, w przypadku naszego modelu atrybucji od razu będziesz miał realny ROAS i ROI z twoich kampanii marketingowych gotowe do podjęcia decyzji i tak naprawdę dzięki temu raportowaniu będziesz widział, że 1 plus 1 równa się 2. To znaczy suma z poszczególnych kanałów zawsze złoży się do tej sumy, która jest widoczna w twoich systemach wewnętrznych. Gdybyś miał pytania, gdybyś chciała skorzystać, zapraszam cię do kontaktu. Tymczasem bardzo dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.